Siema. Dzisiaj drugi vlog. I nie ma znowu walca. Rozwalił kostkę. No, trochę wiało i brzydko jest na trawkach.
No, pospadały liście. Gałęzie.
Yo. Trzeba odgarnąć trochę.
Grabisz. Proszę. Nawet mamy siłownię na paletach. Szymon Godziek, przyjedź do nas. No i trening zaliczony. Trzeba to ogarnąć. Fajnie pojechałem chyba, nie?
Git.
Nie pojechałem, tylko ładnie wyglądało.
Ładnie było.
Co?
Ładnie. Chcesz coś powiedzieć do kamery?
Fajny przejazd, dwójka. A tutaj dropy. To potem polecimy.
Yo. Ładna pogoda dzisiaj. Słoneczko jest.
Teraz ja ciebie ponagrywam.
You.
Albo dziwnie skoczyłem z downa, w sensie tak krzywo mi. Co na telefonie chcesz zobaczyć?
No.
Dziwnie step downa poleciałem, tak krzywo. Prawie że na tym pięknie wylądowałem albo na nim, ale no.
Git.
Jak podobał się tobie przejazd?
Pogoda robi swoje. I zrobiłem whipa w Oppo.
I zrobił whipa w Oppo.
Przeleciał tyle, że to szok.
Dobra, patrz gdzie ja.
Na drewno.
O, 5 minut nagranie.
Ale dwa razy skoczyliśmy. Ale dlaczego nie przerwiesz nagrania? A. Po prostu tak.
Tak.
Ładnie.
Filip, ocena dzisiejszych nagrań.
Bardzo, bardzo profesjonalnie było dzisiaj.
Też tak myślę. Tylko szkoda, że ten drop słabo skoczyłem, ale poza tym bardzo fajny dzień. Udany, na paletach. Robimy zakończenie, czy coś jeszcze nagrywamy?
No to pozdrawiam zakończenie.
Zakończenie?
Pozdrawiam.
W której drodze?
Nie, w mieście.
Nie, w mieście nie chce mi się wyciągać kamery.
Tak. No ale na promenadzie.
No na promenadzie będę kamery wyciągał.
Tak.
No po co? O, zrobię takie ujęcie, jak wchodzisz.
Fajny vlog dzisiaj. Dobry dzień. Dobra pogoda. Tylko szkoda, że znowu bez walca.
I bez Andy'ego.
No. Elo.
Koniec.